Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj czwartek, 18 dzień maja. Jest dzisiaj Dzień Mostowca i Dzień Muzeów. Nie wiem, czy Dzień Muzeów to jest to samo, co Noc Muzeów, w sensie, no skoro dzień to nie noc, ale... Bo jest jakaś taka Noc Muzeów zawsze kiedyś, tylko nie wiem, czy to jest dzisiaj, ale dzisiaj jest Dzień Muzeów, jest Dzień Mostowca. Wszystkich, którzy lubią mosty, albo robią mosty, albo chodzą po mostach, albo widzą mosty, to ich bardzo pozdrawiam. Czołóweczka, kolejny dzień, zapraszam. Jedziemy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dzisiaj będzie cytat z mojego jednego z ulubionych pisarzy. Nie mam pojęcia, czy już był ostatnio Bukszpan, bo wiem, że jakoś tam teraz miał być, ale nie wiem, czy on już był opublikowany, czy dopiero będzie. Możliwe, że już był. Więc możliwe, że wam o tej książce wspominałem. Dzisiaj będzie z niej cytat. Chodzi o książkę Sąsiednie kolory Kuby Małeckiego. Bardzo lubię tego pisarza. Jest tam takie zdanie, posłuchajcie. To mówi Lolek do Iwa, to są bracia. Lolek jest takim, że tak powiem, alkoholiko-wywrotowcem, ma takie pomajgane życie. Po raz kolejny go tam zbiera Iwo skądś tam i po prostu na niego krzyczy jak zawsze, że tam on żyje bez sensu i tak dalej. I Lolek mówi do niego takie zdanie. Ja się już i tak nażyłem więcej, niż ty się nażyjesz kiedykolwiek. Bardzo mnie poruszyło to zdanie. Oczywiście bez tego kontekstu nie chodzi o to, że ktoś to, nie wiem, to z alkoholikiem to żyje bardziej. Nie, nie o to chodzi. Tylko, kochani, można żyć całe życie i tak naprawdę nie żyć. Można nawet, że tak powiem, nie doświadczyć jakichś strasznych rzeczy i można unikać różnych niebezpieczeństw. I może być z pozoru całkiem w porządku i całkiem okej, w takim sensie, że nie dzieją się jakieś dramaty, ale to jest bardzo często nieżycie tak naprawdę. Kochani, takie pytanie sobie dzisiaj zadajcie. Czy ty żyjesz naprawdę? Czy masz takie poczucie, że twoje życie jest pełne, że jest obfite? Uwaga! To wcale nie musi oznaczać, że wszystko jest w porządku. Życie naprawdę nie oznacza, że wszystko jest poukładane, nie ma żadnych trudności, nie ma żadnych problemów. I uwaga, tak samo w drugą stronę, ktoś, kto po prostu przeżywa jakieś bardzo trudne chwile, kto przeżywa jakieś katastrofy, jakieś nieszczęścia, to nie znaczy, że on nie żyje naprawdę. Kochani, życie naprawdę polega na tym, żeby naprawdę przeżywać życie, czyli żeby brać je w ręce, żeby to, co można zrobić, to robić, żeby korzystać jak najwięcej z tego, co mam, żeby doceniać każdą chwilę, którą się ma. Że nawet jeżeli to są chwile trudne i jakby ciężkie, to widzieć wszystkie pozytywne elementy, nie załamywać się tymi ciężkimi i powiedzieć sobie przejdę, przetrwam i tak dalej. Żyć naprawdę. Kochani, nie życie polega na tym, że tak naprawdę czekamy nie wiadomo na co. Że tak spychamy rzeczywistość, boimy się na przykład niektórych rzeczy i dlatego nie chcemy, nie wiem, jakichś problemów rozwiązywać, bo się boimy, że nas to przerośnie, boimy się różnych wyzwań, bo się boimy, że mamy za mało, nie wiem, zdolności, siły i tak dalej. Jakby jesteśmy na takim stand-by'u, jesteśmy na czymś takim, albo na przykład zostaliśmy wielokrotnie skrzywdzeni w życiu, tak się wycofaliśmy, bo sobie mówimy, już nie będę się angażował, nie wiem, w miłość, w robotę, w relacje, w jakieś zaangażowania, bo i tak dostanę po dupie, więc tak będę na takim wycofaniu.
Kochani, myślę, że miałem w życiu wszystkie te warianty, nie? I wycofania, i takiego oczekiwania, i życia pełnią. Chciałbym żyć pełnią. Mówię, to nie znaczy bez problemów, to nie znaczy bez trudności, ale żyć. I ten Lolek tam, on właśnie o tym mówi, mimo że tam on robił dużo złych rzeczy, był alkoholikiem, wiele osób skrzywdził i tak dalej, ale jakby starał się żyć. Pewnie oczywiście możemy powiedzieć, no nie zajął się swoimi, nie wiem, najważniejszymi problemami. No pewnie tak. Ale z boku właśnie był ten, który niby wszystko było w porządku, ale trochę tak jakby nie żył. Czasem można przeżyć tylko parę lat i to będzie więcej niż 80 lat całego życia kogoś innego. Bo ktoś na takim stand-by'u właśnie ciągle jest. Jeżeli teraz to słyszysz i myślisz sobie, kurczę, chyba coś tu on do mnie mówi, ja jestem w takim zawieszeniu. No to może dzisiaj jest ten dzień, dzisiaj jest ten czwartek, że mógłbyś, mogłabyś wreszcie ruszyć do życia. I wiem, że dzisiaj się wszystko nie zmieni, ale może to będzie pierwszy krok, pierwszy centymetr, pierwszy ruch, pierwszy wykonany jakikolwiek gest do tego, żeby żyć bardziej i naprawdę. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za kolejne spotkanie. Bardzo wam życzę pięknego dzisiejszego dnia, pięknego czwartku. Niech to będzie dzień naprawdę pełen życia. Ściskam was, pozdrawiam, błogosławię i miejcie się proszę najlepiej na świecie. Z Bogiem, pa pa!